Dobry wieczór, szanowni państwo. Złota jesień kojarzy nam się ze szkołą, a październik szczególnie kojarzy się z Dniem Nauczyciela i feriami, które już niedługo ucieszą nasze dzieci. Również dzisiejsze jesienne akcenty polskie będą w całości poświęcone szkole, nauczycielom oraz ortografii. Ale o wszystkim po kolei. Zaczynamy! Szkolnictwo polskie na Łotwie zaczęło się odradzać pod koniec lat 80. Pierwsza klasa z nauczaniem w języku polskim powstała w dalekim 1989 roku w Daugavpils, kiedy założono podstawową szkołę eksperymentalną. Natomiast dopiero 2 lata później, w roku 1991, utworzono Polską Szkołę przy ulicy Warszawskiej, która miała od razu 4 klasy, trzecią, drugą i dwie pierwsze. We wrześniu tego roku placówka, która dzisiaj ma bardzo dumnie brzmiącą nazwę Państwowe Gimnazjum Polskie imienia Józefa Piłsudskiego, obchodziła swoje 30-lecie.
30 lat temu, zawdzięczając zaangażowaniu członków Promienia i życzliwości wielu osób, powstała Polska Szkoła Podstawowa. Początkowo mała placówka stopniowo przekształcała się w średnią szkołę, gimnazjum i dziś dumnie nosi imię marszałka Józefa Piłsudskiego. Na uroczystości 30-lecia gimnazjum 24 września spotkali się uczniowie, nauczyciele, zasłużeni pracownicy, przyjaciele placówki oraz goście. Przybył konsul RP Krzysztof Pokruszyński, wicemer miasta Daugavpils Aleksejs Wasiljews oraz deputowany Igor Spralatovs. Przewodnicząca Kuratorium Oświaty Marina Isupowa. Nie zabrakło na sali także przedstawicieli duchowieństwa oraz rodziców. Niestety w związku z ograniczeniami w imprezie mogły wziąć udział wyłącznie osoby zaszczepione, co uniemożliwiło przybycie wielu osobom, których wkład w utworzenie i funkcjonowanie szkoły trudno przecenić. Po wniesieniu sztandaru i odśpiewaniu hymnów głos zabrał wicemer Aleksejs Wasiljews, który w bardzo ciepły i serdeczny sposób dziękował polskiej szkole za jej szczególną atmosferę i składał szczere życzenia dalszych sukcesów. Następnie konsul RP odczytał list z życzeniami pani ambasador RP na Łotwie Moniki Michaliszyn. Wiele dobrych słów płynęło z ust Mariny Isupowej, przewodniczącej Kuratorium Oświaty. Należy zaznaczyć, że goście nie przybyli z pustymi rękami. Składali na ręce pani dyrektor kwiaty i prezenty.
Dyrektorka Państwowego Gimnazjum Polskiego im. Józefa Piłsudskiego Halina Smulko jako gospodyni zabrała głos aż dwa razy. Pokazała zebranym bardzo krótką prezentację o historii szkoły i przytoczyła kilka liczb. Podziękowała wszystkim osobom, które kiedykolwiek i w jakikolwiek sposób przyczyniły się do utrzymania placówki. Następnie osobiście podziękowała wszystkim obecnym nauczycielom i pracownikom technicznym. Minutą ciszy uczczono pamięć świętej pamięci pierwszej dyrektorki Gertrudy Grawe. Po imprezie pani Halina udzieliła Akcentom Polskim krótkiego wywiadu i opowiedziała, jakie emocje ją dzisiaj przepełniają.
Emocje pewności. Nigdy nie myślałam, że to będzie taka emocja w ten jubileusz, w tym trudnym czasie dla wszystkich, ale emocje pewności, że razem zrobimy wszystko. Nawet jakie by trudne wyzwania nie były przed nami, zrobimy.
Komu byś chciała podziękować dzisiaj?
Przede wszystkim tym, kto stał na początku, 100 lat temu, kiedy szkolnictwo polskie tutaj się pojawiło, bo dzięki nim przetrwaliśmy ten okres, kiedy w 1948 roku było zamknięto ostatnia możliwość nauki po polsku, ale dzięki temu, że były nauczone nasze babcie, dziadkowie, to my mogliśmy przetrwać w rodzinach, później odrodzić polską szkołę i być teraz tutaj dumni z tego, co mamy, widzimy i zrobimy.
Jakie macie plany?
Plany mamy rozwijać się nie patrząc ani na co. Plany mamy na nowe dzieła infrastruktury, żeby zbudować jeszcze placyk sportowy tutaj, bezpieczny dla dzieci. Plany mamy i plany się pojawią, bo mam cudne grono pedagogiczne, fajnych rodziców, wspaniałych dzieci.
Co chciałabyś powiedzieć nauczycielom i uczniom?
Uczniom bądźcie dumni z tego, kto was uczy, czego uczy. Tutaj nie mówię tylko o nauczycielach, jeszcze o rodzicach. I jeszcze na dodatek pamiętajcie, że wszystko, czego tutaj się nauczyli, musicie jeszcze zmieniać, musicie pogłębiać, powiększać. To był tylko początek. Nauczycielom życzę tylko zdrowia. Zdrowia, wytrwałości, nowych pomysłów, dobrych pensji, stabilności.
Uroczystość uświetnił występ zespołu tańca ludowego Kukułeczka, który zaprezentował folklor polski i łotewski, tradycyjnie obtańcowując dostojnych gości. Tym razem kukułki na scenę zabrały wicemera miasta Aleksejsa Wasiljewsa oraz konsula Krzysztofa Pokruszyńskiego. Swoje mistrzowskie umiejętności breakdance'u zaprezentowało kilku tancerzy z zespołu Factory Kings, który w 2019 roku zdobył tytuł Mistrzów Świata wśród juniorów na prestiżowych zawodach Snipes Battle of the Year Kids 2019.
Piękno łotewskich melodii pokazał szkolny zespół wokalny, który towarzyszy wszystkim szkolnym imprezom. Gimnazjum Polskie w Daugavpils realizuje jedną z wizji świętej pamięci Idy Kozakiewicz. Wizję mocnej polskiej placówki edukacyjnej kształcącej prawdziwych patriotów, łotewskich Polaków. Wiwat nasza kochana polska szkoła!
Już od 12 lat na Łotwie odbywa się wspaniała inicjatywa organizowana przez Podlaski Oddział Stowarzyszenia Wspólnota Polska – Polskie Dyktando. Każda edycja tej wspaniałej, można by powiedzieć, zabawy ortograficznej jest szczególnym przeżyciem dla uczestników i organizatorów, którzy niestrudzenie tworzą coraz nowe, ciekawe teksty.
12. Dyktando Polskie na Łotwie odbyło się 25 września w formacie hybrydowym, tak samo jak w ubiegłym roku. Ekipa z Białegostoku połączyła się online z trzema placówkami w Daugavpils, Rezekne i Rydze, które zgromadziły 58 uczestników pragnących wziąć udział w dyktandzie. Punktualnie o 11 pani Anna Kietlińska, prezes Białostockiego Oddziału Stowarzyszenia Wspólnota Polska, na platformie Zoom przywitała uczestników dyktanda, które, jak powiedziała, już na stałe wpisało się w listę wrześniowych wydarzeń. Pani Kietlińska złożyła najserdeczniejsze życzenia z okazji 30-lecia Gimnazjum Polskiego w Daugavpils i podkreśliła, że również Białostocki Oddział Wspólnoty Polskiej w tym roku ma 30 lat. Autorką tegorocznego tekstu dyktanda pod tytułem Pandemiczne refleksje jest Anna Kietlińska, a dedykowany był przyjaciołom na Łotwie i dotyczył pandemii. Na początku tekst został przeczytany w całości. Następnie pani Kietlińska czytała poszczególne zdania, a na końcu jeszcze raz całość, aby osoby zmagające się z tekstem sprawdziły, czy wszystko się zgadza. Prace z Daugavpils, Rezekne i Rygi zostały wysłane pocztą do Białegostoku. Wyniki prawdopodobnie zostaną ogłoszone na Dzień Nauczyciela.
Nasz kolejny reportaż także będzie związany ze szkołą. Co roku do polskich placówek edukacyjnych na Łotwie przyjeżdżają nauczyciele z kraju. Również w tym roku mamy zaszczyt gościć nowych nauczycieli. W naszym dzisiejszym wydaniu Akcentów Polskich pani Maria Książek-Zamlewska, nauczycielka języka polskiego i literatury w Państwowym Gimnazjum Polskim imienia Józefa Piłsudskiego w Daugavpils.
Pani Maria jest nauczycielką z ponad 40-letnim stażem. Robi wrażenie osoby bardzo rezolutnej, życiowo mądrej, a przede wszystkim wrażliwej na innych ludzi. Opowiedziała nam trochę o sobie i swojej pracy. Zaczęła natomiast od tego, dlaczego została nauczycielką.
Mój ojciec pracował na uniwersytecie, obecnie Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu.
I wyobrażał sobie, że jego najstarsza córka będzie kontynuowała tradycję rodzinną. Ale mój ojciec nie należał do osób tolerancyjnych. I kiedy któregoś razu zobaczyłam, jak studenci przeżywają egzamin z nim, pomyślałam sobie: nigdy w życiu. A ponieważ nigdy nie miałam problemów z językiem, w ogóle lubię czytać książki, lubię pisać, w związku z tym uznałam, że filologia polska będzie dobrym kierunkiem. Ale w ogóle moim pierwszym marzeniem było, chciałam zostać prawnikiem. Niestety to był rok 76. W Polsce sytuacja niezbyt spokojna, a ja nie mam charakteru takiej osoby grzecznej, potulnej. Mam tendencję do wygłaszania swoich opinii. I ojciec bał się, że mogą być z tego powodu problemy. I jak powiedziałam, że chcę iść na prawo, to odpowiedź była taka: ty pójdziesz na prawo, a skończysz na lewo. Nie będę ci paczek do więzienia nosił. I takim to sposobem po zdaniu egzaminu na studia zostałam studentką Uniwersytetu imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu. Ukończyłam polonistykę i kiedy mój syn ukończył studia prawnicze, właściwie tak dla żartu przeczytałam w gazecie, że jest nabór na przedsiębiorczość, na ekonomię, przedsiębiorczość, na SGH. No, pojechałam na rozmowy, zostałam przyjęta. No i skończyłam. A wcześniej skończyłam psychologię biznesu. I właściwie być może, że ta psychologia biznesu tak mnie zafascynowała, że postanowiłam kontynuować studia w tym kierunku. Jest to o tyle ciekawe, że połączenie psychologii biznesu z przedsiębiorczością po prostu każdemu człowiekowi, nawet jeżeli jest bardzo nieśmiały, daje takiego powera, czyli daje jakiejś pewności siebie, dodaje umiejętności przekonywania ludzi do swoich racji. Nauczycielem jestem od ponad 40 lat. Najtrudniejsze jest wejść do klasy. Szczególnie kiedy wchodzi się w nowe środowisko, trzeba wejść do klasy, której się nie zna. To jest najtrudniejsze, ponieważ nigdy nie wiadomo, jak młodzież przyjmie nowego nauczyciela. Ale później wszystko już leży w moich rękach i albo znajdę z uczniami wspólny kontakt, albo nie. Przede wszystkim trzeba lubić ludzi. To jest podstawowa rzecz. Jeżeli się nie lubi ludzi, nie lubi się dzieci, to właściwie nie należy tego zawodu wykonywać. Poza tym trzeba umieć słuchać. Nie tylko mówić, ale słuchać. Ponieważ bardzo często my, nauczyciele, mamy taką zasadę, że nam się wydaje, że zjedliśmy wszystkie rozumy I że to, co my powiemy, to jest prawda ostateczna i nie potrafimy wysłuchać drugiej strony, co jest dużym mankamentem. Mnie się też to zdarza i wcale nie mówię, że jestem taka idealna, że zawsze słucham, ale staram się słuchać, ponieważ czasy się zmieniają, młodzież się zmienia i to nie są już młodzi ludzie, którzy patrzą w nauczyciela jako mędrca, bo bardzo często ci młodzi ludzie skłaniają nauczyciela do pracy, do sięgnięcia po książki, o których albo nie miał pojęcia, albo nie miał chęci ich przeczytać. Poza tym skłaniają go również do pracy. Do pracy może nie związanej z wykonywaniem zawodu, ale do pracy nad sobą. Trzeba również nauczyć się delikatności, dostrzegać. Nauczyciel musi być trochę psychologiem, musi dostrzegać różne niuanse związane z samopoczuciem ucznia, bo jednego dnia on by góry przenosił, a drugiego dnia jest tak przybity, że właściwie nie wiadomo, jak mu pomóc. Więc jest to na pewno zawód trudny, zawód wymagający od nauczyciela cech mentora, matki, no, przewodnika, czyli właściwie trzeba, wykonując ten zawód, trzeba pełnić kilka ról. To wcale nie jest łatwe. Za granicą pracuję 14 rok. Przez 8 lat pracowałam w Kazachstanie. Pomagałam Polakom, którzy chcieli wyjechać do Polski na stałe, ponieważ ich przodkowie zostali wbrew własnej woli wysłani do Kazachstanu. I pomagałam im opanować język polski, ale także przygotować ich do tego, że kiedy przyjadą do Polski, żeby się tam mogli odnaleźć, żeby nie sądzili, że manna z nieba im będzie kapać. Więc starałam się ich nakłonić do tego, żeby w tym czasie, kiedy przygotowują się do wyjazdu, zdobyli drugi zawód, żeby przyswoili sobie zasady życia w Polsce. I mogę powiedzieć, że 150 rodzin dzięki mojej pomocy wyjechało do Polski. Poza tym satysfakcję sprawiało mi, kiedy moi uczniowie dostawali się na prestiżowe uczelnie w Polsce. Kiedy jedna z moich uczennic jest już po habilitacji. Pracuje w Polsce na uniwersytecie. Doktorat robiła u mojej koleżanki ze studiów, habilitację to już pod kierunkiem innego profesora. Ale to są takie małe sukcesy. Pracy jest dużo. Nie jest to praca wdzięczna, ponieważ jeżeli ktoś myśli, że nauczyciel to zarabia krocie, nieprawda. Jedyną satysfakcją jest uśmiech dziecka, Pozytywna ocena i to, że komuś się pomogło, że pomogło się tej osobie zdobyć wykształcenie, znaleźć swoje miejsce w życiu. Oczywiście dobry nauczyciel powinien znaleźć klucz do każdego ucznia, ale kiedy tych uczniów jest 30, to nie zawsze jest szansa, żeby znaleźć aż tyle kluczy i otwierać każdego z nich. W ubiegłym roku byłam w Rydze i właściwie nie znam tego miasta, byłam raz, obejrzałam starówkę, a potem zaczęła się kwarantanna i praktycznie mój kontakt z Rygą ograniczał się do zwiedzania okolicy, czyli tam może kilometr w prawo, kilometr w lewo i szkoły. I to właściwie wszystko. I po powrocie praca online nie należy do miłej. Po prostu ja lubię kontakt z uczniem. Szczerze mówiąc, po powrocie z Rygi już miałam zamiar zakończyć swoją działalność, ale mój szef powiedział, a co pani będzie robić? Nie widzę panią z szydełkiem. W związku z tym powiedział, wyślę panią w miejsce, gdzie będzie pani zadowolona. No i rzeczywiście, kiedy jechałam tutaj, patrzyłam, mnóstwo zieleni, zupełnie inny kraj, mentalność ludzi również inna, jest, myślę, większa życzliwość, większa otwartość. Być może to jest związane, że mieszkańcy stolicy mają specyficzny sposób bycia. Natomiast tu jest mniejsza miejscowość i jakieś takie te relacje są bardziej otwarte, bardziej serdeczne, nastawione na pomoc, zrozumienie. Także znam Daugavpils słabo. Po prostu obejrzałam sobie główne ulice. Miejmy nadzieję, że będę miała czas, żeby pooglądać, pozwiedzać. Bardzo mi się podoba, że jest to miasto zielone, że tutaj jest bardzo dużo kwiatów, że mieszkańcy chcą, ażeby wokół ich domów było ładnie, żeby kwiaty rozjaśniały im <laughs> szare życie, deszczowe dni. I to jest, na to zwróciłam szczególnie uwagę.
Żegnając się z Państwem, redakcja Akcentów Polskich z okazji Dnia Nauczyciela życzy wszystkim nauczycielom szczęścia, radości oraz satysfakcji z wykonywanej pracy, sukcesów zawodowych oraz samych wzorowych uczniów. Niech Wam sprzyja los w tej niełatwej pracy. Dzisiejsze wydanie Akcentów Polskich dobiegło już końca. Serdecznie dziękuję Państwu za spędzony wspólnie czas. Do widzenia.